Ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, od litery do wiary, rzeczy dobrze pomyślane. Wielki Piątek przeżywamy w tym momencie, ale ja myślami jestem już przy niedzieli Zmartwychwstania. Właśnie skończyłem pisanie kazania i tym kazaniem chciałem się z Tobą podzielić i podzielić się z tym, co zaproponuję w niedzielę w swojej parafii, Winnicy. Poproszę na każdej mszy świętej, by do księdza udzielającego Komunii Świętej podszedł każdy z obecnych w kościele. Oczywiście, jeśli zechce. Część, wiadomo, przyjdzie po to, by przyjąć Komunię Świętą, ale proszę, by podeszli wszyscy, także ci, którzy do Komunii Świętej przystępować nie mogą, po to, by otrzymali od księdza błogosławieństwo. Będą podchodzić, tak jak w niektórych parafiach podchodzą dzieci z rodzicami, dzieci, które przygotowują się do pierwszej Komunii Świętej, nie mogą jeszcze przystąpić do komunii, ale przychodzą, kładą palec na swoich ustach, jest to znak, że jeszcze nie komunia, ale ksiądz udziela im błogosławieństwa, kreśli znak krzyża na czole. W taki sposób chciałbym, żeby podeszli wszyscy, także ci, którzy do Komunii Świętej przystąpić nie mogą. Także dorośli, a może przede wszystkim dorośli, bo to o nich przede wszystkim w tym chodzi. Będzie to wyjaśnione, będzie to zapowiedziane w kazaniu. To kazanie znajdziesz, poszukaj linka przy tym filmie. Kazanie będzie oparte na jednym wersecie z psalmu responsoryjnego, z psalmu responsoryjnego. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska na wieki. I z tą jedną, jedyną prawdą chcę, czy będę chciał dotrzeć do moich słuchaczy. Z prawdą, że Bóg jest dobry. Nie my jesteśmy dobrzy, tylko Bóg jest dobry, a Bóg jest dobry bez względu na to, jacy my jesteśmy, dobrzy czy źli, bez względu na to, co my o Nim myślimy, jak wierzymy, czy jak nie wierzymy. A skoro jest dobry, skoro jest zakochany w człowieku, to nie musimy od niego uciekać, przeciwnie, powinniśmy się do niego zbliżyć, wszyscy. I ci, którzy mogą przystąpić do Komunii Świętej, ale także ci, którzy z różnych względów do Komunii Świętej przystępować nie powinni. To, co zaproponuję w niedzielę, proponowałem już jakiś czas temu w Boże Narodzenie, bodajże w dwa tysiące szesnastym roku, i spotkało się to ze zrozumieniem i życzliwym przyjęciem. Nie chodzi mi o to, żeby z tego robić jakiś stały obrzęd, byłoby to chyba złe rozwiązanie. Niech Komunia Święta pozostanie Komunią Świętą, ale w pewnych sytuacjach i w pewnych okolicznościach można i trzeba zaproponować coś innego, by dotrzeć z jakąś prawdą do umysłów i do serc ludzi.
Pamiętajmy zawsze, że dobro duchowe wiernych jest największym prawem, większym od jakiegokolwiek kanonu prawa kanonicznego i od wszystkich przepisów liturgicznych razem wziętych. Nie mówię to, nie mówię tego po to, żeby umniejszać znaczenia prawa kanonicznego czy przepisów liturgicznych, ale by przekazywać to, co jest jednak ważniejsze, czyli, czyli wiara i spotkanie człowieka z Panem Bogiem. Temu to wszystko ma służyć. Nie chodzi o jakiś, jakiś cyrk, nie chodzi o jakieś przedstawienie, teatr, ale próbę pokazania ludziom, że Bóg jest dobry. Jeszcze raz zapraszam do lektury mojego kazania. Może ktoś skorzysta z niego, może ktoś skorzysta z tego pomysłu, może ktoś ma podobne doświadczenia. Zapraszam, wyraźmy to w komentarzach do tego filmu. A jak już jesteś, jak obejrzałeś to, to dlaczego miałbyś nie udostępnić tego filmu innym? Dlaczego miałbyś nie zasubskrybować tego kanału? Zrób to i dziękuję.